Letnia czytelnia Norwida. Zamiast odpoczynku na plaży, rozrywka w bibliotece.
Mamy warsztaty taneczne, plastyczne, literackie.
Laboratorium Rejs. Na statku młodzi Lubuszanie poznają tajniki sztuki filmowej.
Jak montować, jak kadrować, jak opowiadać historię za pomocą filmu po prostu.
Festiwal Michaliny Wisłockiej. Nauka, kultura i zdrowie w jednym.
To są takie trzy moduły, które czynią, że festiwal jest wyjątkowy.
Wakacje w Lubuskim Teatrze. Wspólna zabawa, gra na bębnach i pisanie listów.
Przede wszystkim dobrze się bawimy, no bo o to chodzi.
W Zielonogórskiej Bibliotece zapraszamy do letniej czytelni Norwida. Spotkania odbywać się będą w każdy wtorek i czwartek lipca i sierpnia od 11 do 13. Jest to właśnie ten czas, kiedy w profesjonalny sposób właśnie my będziemy opiekować się dziećmi, które zechcą przyjść do naszej biblioteki. Mamy warsztaty taneczne, plastyczne, literackie, tak więc naprawdę jest co robić.
Na pewno w lipcu atrakcją będą zabawy z eksperymentami i kraj z krainą eksperymentów. Dwa ostatnie czwartki lipca, będą wybuchy, będą zmiany kolorów, także będzie głośno i kolorowo i ciekawie. W przyszłym miesiącu, w sierpniu, będzie quilling dla starszych, będzie decoupage, będą także musical babies dla tych najmłodszych.
Podobało mi się przebieranie w różne postacie. I fajnie się bawiliśmy i pierwszy raz byłam na takim fajnym przedstawieniu.
Najbardziej mi się podobało, jak występowałam.
Końcowe przebieranki, że się robiło różne kaczki i tak dalej. Bardzo mi się to podobało.
To jest jakaś alternatywa dla siedzenia w domu. Jest piękna pogoda, musimy korzystać, a jesteśmy dzisiaj też pierwszy raz na przedstawieniu teatralnym. Myślę, że to też fajne jest takie pokazywanie dzieciom od najmłodszych lat i właściwie obcowanie ze sztuką jest bardzo ważne.
Pomysł jest fantastyczny, zwłaszcza w momencie, kiedy nie da się z dziećmi wyjechać z miasta i to jest dobry pomysł na spędzenie czasu wolnego. My już drugi rok uczestniczymy w tych zajęciach. Dzieci są zachwycone.
To jest taka pływająca szkoła filmowa, która stara się docierać do takich miejsc, gdzie o filmie może tyle się nie mówi i możliwe, że nie ma tylu specjalistów, którzy mogą podzielić się wiedzą związaną z tym, jak montować, jak kadrować, jak opowiadać historię za pomocą filmu po prostu. Zawsze się staramy opowiadać historie, które nam przynoszą nasi warsztatowicze.
Mój film będzie głównie o wykopaliskach, które są prowadzone właśnie teraz w Santoku. Głównym bohaterem będzie właśnie taki szesnastolatek, który tam właśnie pracuje.
Pomyślałem, że to będzie fajna przygoda, bo u nas we wsi nic się nie dzieje za bardzo, a tu to jest fajnie. Można się nauczyć, jak się obsługuje kamerę, jak się obsługuje mikrofon, głośność i różne takie rzeczy.
Jakie są kadry też. Na przykład jest kadr amerykański, kadr pełny, półpełny. Polecam te zajęcia, bo są bardzo fajne. Wychowawcy, tak można powiedzieć, też są bardzo fajni.
My zapewniamy sprzęt. Nasi instruktorzy dysponują nowoczesnym sprzętem, zarówno do edycji dźwięku, jak i obrazu. Tak naprawdę myślę, że każdy z warsztatowiczów jest zaskakujący, bo nie nastawiamy się na nic, tylko jesteśmy otwarci na te osoby, które do nas przyjdą. I kiedy tak ta otwartość powoduje, że możemy się wsłuchać w ich historię i okazuje się, że gdziekolwiek się nie znajdziemy, w tych miejscowościach naprawdę dzieją się niesamowite rzeczy.
Oprócz warsztatów mamy kino nad rzeką i w tym kinie pokazujemy nie tylko dokumenty, które powstają na naszym projekcie, ale także dokumenty młodych polskich dokumentalistów. I w tym roku pierwszy raz w historii Laboratorium Rejs mamy animowane dokumenty. Wszystko jest bezpłatne, pokazy i warsztaty.
Nauka, kultura i zdrowie. Jak to wszystko połączyć? Odpowiedź znają w Lubniewicach, bo właśnie tu trwają ostatnie przygotowania do festiwalu Michaliny Wisłockiej. Ten festiwal łączy w sobie elementy właśnie nauki, kultury i zdrowia. O tym, na jakie atrakcje mogą liczyć mieszkańcy, opowie nam burmistrz Lubniewic Tomasz Jaskuła.
Dzień dobry Państwu. No, oczywiście festiwal, tak jak pani redaktor powiedziała, nauka, zdrowie, kultura. I to są takie trzy moduły, które czynią, że festiwal jest wyjątkowy. Przy Gminnym Ośrodku Kultury, dosłownie 150 metrów od rynku, mamy tak zwaną strefę zdrowia, w której to spotkać można najznakomitszych kardiologów, najznakomitszych seksuologów, ginekologów, również urologów i ci lekarze, profesorowie w określonych godzinach są do Państwa dyspozycji. Dodatkowo ten drugi moduł nauka, właśnie w namiocie, który mamy na rynku, odbywać się będą debaty dotyczące m.in. zdrowia seksualnego Polaków. I tak na przykład jutro, w sobotę o godzinie 15 odbędzie się 10. ogólnopolska debata na temat właśnie zdrowia seksualnego Polaków, którą poprowadzi profesor Zbigniew Izdebski. No i ta kultura. Kultura to przede wszystkim spotkanie z twórcami filmu Sztuka Kochania, który do kin wszedł w styczniu tego roku.
Czy jakieś atrakcje dla młodszych też są zaplanowane? Bo to wszystko brzmi tak poważnie bardzo.
Pani redaktor weszła mi w słowo. Obiecuję i gwarantuję to, że choć są te poważne tematy, będą miały one charakter mocno wakacyjny, czyli będziemy o poważnych sprawach starali się rozmawiać z uśmiechem. Natomiast oczywiście mamy świadomość, że do Lubniewic przyjeżdżają bardzo często rodziny, więc codziennie są atrakcje dla dzieci, będzie lepienie garnków, będą animacje. W niedzielę mamy szkołę gotowania dla dzieci około dwugodzinną. Ja po prostu mógłbym o tych atrakcjach opowiadać sporo, mamy mało czasu, dlatego zapraszam na nasze profile facebookowe. Na naszym gminnym profilu, czyli Gmina Lubniewice, są bieżące informacje.
Ja dziękuję bardzo za rozmowę. My życzymy ładnej pogody, a wszystkich Lubuszan zapraszamy razem z dziećmi właśnie do Lubniewic. Festiwal potrwa do niedzieli i niech się Państwo nie zrażają prognozami pogody, bo te deszcze mają być tylko chwilowe.
Moja mama powiedziała, że na pewno będzie bardzo fajnie, no i tutaj przyszłam z moim bratem.
Uczymy się na przykład, jak odgrywać różne emocje, jak je pokazywać, żeby wyglądały realistycznie. No przede wszystkim dobrze się bawimy, no bo o to chodzi. Jestem dość pozytywną osobą i tak no trudno mi jest odegrać złość.
Uczymy się grać na bębnach, uczymy się teatru, zapamiętywać roli i rysować. Najfajniejsze dla mnie jest oczywiście bębny, na których potrafię grać, ale rzadko mi się to nie udaje.
Granie na bębnach to pełni wiele funkcji, wiele ról. Od takiej komunikacyjnej, że przez bębny można wyrażać emocje, poprzez koordynację wzrokowo-ruchową, relaks, tak, i wspólnotę. Daje poczucie wspólnoty.
Wszystko jest fajne i w ogóle po prostu wszystko jest fajne, takie ciekawe i w ogóle. Na warsztatach teatralnych jest fajnie, na nich się nauczę teatru, ale jak się skończą, to i tak będę chodziła na zajęcia teatralne, bo już od bardzo dawna chodzę. 2 lata chodzę na zajęcia teatralne i teatr jest bardzo fajny.
Projekt nosi tytuł Halina Lubicz – Ślady i nawiązania. Pomyśleliśmy sobie, że warto zajrzeć w przeszłość, żeby zaczerpnąć trochę inspiracji do tworzenia działań edukacyjnych. I skupiliśmy się na postaci Haliny Lubicz, która pisała listy do dzieci w imieniu postaci bajkowych. I całą tę sytuację komunikacji, listów, wyrażania emocji, dzielenia się różnymi przeżyciami potraktowaliśmy jako temat bardzo różnych działań.
Gratka dla wszystkich miłośników miodu. 17. Targi Pszczelarskie w Ochli, czyli popularne święto miodu. Dodatkowe atrakcje to pokaz rękodzieła, sztuka ludowa, śpiew i taniec. Rock, blues i motocykle. Nie po raz pierwszy żelazne rumaki warczące mocą wielu koni mechanicznych opanują ulice niewielkiego Łagowa. Plaża, jezioro, słońce i konkurs piękności. Na wybory Miss i Mistera zapraszamy na Sławską plażę. Zawody w kolarstwie górskim w Strzelcach Krajeńskich. Podczas siódmego etapu zostaną rozegrane amatorskie Mistrzostwa Polski Nauczycieli i Pracowników Oświaty.